Jakubiak ostrymi słowami do Hołowni. Na końcu go ripostuje. Czyje zdanie podzielasz?
Pytanie do pana Hołowni. Jak się odnosi do właśnie polityki historycznej, wiedząc, że Niemcy nam historię piszą?
No już czas pana minął, proszę.
Że Niemcy co? Przepraszam.
Historię nam piszą.
Nie mam wrażenia, że Niemcy piszą nam historię, natomiast my musimy ułożyć z Niemcami nasze relacje, bo są naszym sąsiadem i nic się w tej sprawie nie zmieni. Dzisiaj oczywiście możemy mówić o sześciuset bilionach na reparacje i kłócić się o to, czy pojęcie prawne reparacje ma dzisiaj zastosowanie, czy nie. Ja proponuję inne rozwiązanie. Trzeba z Niemcami umówić się na to, że nie potrzebujemy pomnika czy domu spotkań z historią. Potrzebujemy, żeby na Fundusz Obrony Narodowej, który założymy, wpłacili setki miliardów euro po to, żeby po tym, jak zniszczyli naszą armię w drugiej wojnie światowej, odbudowali bezpieczeństwo, odbudowali nasz kraj, odbudowali naszą siłę, a to pomoże i bezpieczeństwu Polski, da Polakom miejsca pracy, zwiększy nasz potencjał, ale też obroni całą Europę, bo Niemcy nie mają granicy z Federacją Rosyjską, a my mamy. Jestem zwolennikiem pragmatycznych rozwiązań, a nie polityków, którzy będą dokonywali rytualnych samospaleń, walcząc o coś, czego nigdy ludziom nie przyniosą.
Mam nadzieję, że państwo wysłuchali uważnie tego, co powiedział pan marszałek, bowiem pan marszałek jest prezesem dwadzieścia pięćdziesiąt partii, którą potocznie nazywamy żółtymi. Odpowiedzialność swoją mają za Ministerstwo Ochrony Środowiska. Ten znak Polski Walczącej jego członkowie wyrwali ze ściany i wyrzucili. Nie mogę odnaleźć tego.
Bo był remont, bo był remont i wrócił na swoje miejsce.
Nie wrócił.
Wrócił.
Czas na